Często możecie spotkać, jak idziecie gdzieś, idziecie przy ulicami, ulicami Dżakarty, nie tylko Dżakarty, innych takich miejscowości, że ktoś, na przykład nawet yy, nie <clears throat> pracownik, po prostu pracownik za porozumieniem, za porozumieniem pracodawcy wystawia sobie taki stragan. Może to być na przykład strażnik, który tutaj siedzi dwanaście godzin, wystawia sobie taki kram i taki ma dodatkowy jakby, jakby zarobek, nie jakby zarobek dodatkowy, nie jakby, tylko na pewno dodatkowy sobie zarobek. Może sobie z jednego czerwonego, jednego czerwonego tatusia przytuli przez cały dzień. No to jeszcze, jeszcze wytłumaczę wam, o co chodzi z tym, z tym czerwonym tatusiem. Otóż kiedyś, jak chodziłem na religię, ale religia jeszcze nie była w szkołach. Jak ja chodziłem, to religia nie była w szkołach. Trzeba było chodzić na religię, na religię do, do kościoła. Mieliśmy takiego księdza i teraz yy, liczę, dlaczego nie przyniosłeś pieniędzy na ogrzewanie? A ja tak, a ile to trzeba, ile to trzeba przynieść tych pieniędzy, pieniędzy na ogrzewanie, nie? On tak na mnie patrzy, tak na mnie patrzy, no ze, ze trzy czerwone tatusie musiałbyś przynieść. Cholera, trzy czerwone tatusie. Hmm. Zgadnijcie, to dla was zagadka. Co kiedyś nazywano, co, co ksiądz miał na myśli, mówiąc trzy czerwone tatusie? To jest taka zagadka dla was. Pozdrawiam. Tu możemy zobaczyć. Hello. Pan sprzedaje, pan sprzedaje takie lustra i też ma pan portrety pana prezydenta i zast- nie wiem, czy to jego syn. Pan tak, tak, bo tutaj jest, jakby to wam powiedzieć, ta, ta, ta dzielnica to jest taka e, bardziej polityczna, w sensie takim, że tutaj mieszka dużo, dużo polityków.
I dlatego sprzedaż, o! Wody w butlach, wody w butlach nie ma. Nie wiem, co się dzieje. Dzisiaj mi się udało kupić dwie butle wody. Normalnie to jest walka o przetrwanie. Walka o przetrwanie, kupując, kupując wodę. W każdym bądź razie tu jest taka dzielnica, gdzie mieszkają troszkę bogaci ludzie i politycy, wiecie? Mangan. Nagan, coś, coś do jedzenia. Kopi, kafe, a to taki, to taki, jak to wam powiem, kompleks. To taki kompleks, tam wchodzisz i są tam, tu, to co jest napisane, te cztery, e, cztery takie, e, cztery takie jadłodajnie, w których mo można coś, coś sobie kupić. Tam są moje wieżowce, widzicie, a tutaj ta, a tutaj mieszkają już w tej dzielnicy, tutaj na lewą stronę mieszkają już bogatsi ludzie. Mówię cicho, żeby... Ale fajne drzewo, nie? Żółte. Aha, ale jakie ładne, żółte, tam czerwone. Jak to wszystko ładnie pachnie, jak te... Żeby nie te spaliny, to normalnie <clears throat> coś niesamowitego. Tutaj jakie fajne będą owocki. Pamiętajcie, że nie dotykać. O, motylek. Nie dotykać roślin, których nie znacie, nie? O, kokosiary rosną. Tutaj takie kok kokosówy. Pan sprzedaje takie małe kokos ananaski. Takie małe ananaski. Dua puluh ribu?
Ini sepuluh ribu, isinya dua udah dipotong. Yang itu dua puluh empat.
Dua puluh empat, dua puluh ribu.
Iya, ini sepuluh ribu.
Weźmiemy sobie u, u pana sobie kupimy te takie małe ananaski. Widzicie, one rosną. One rosną na ziemi. Ananasy rosną na ziemi, a kokosy, a kokosy na palmach. Zapamiętajcie. I tutaj pan na świeżo, elegancko sobie te kokosiki. No i ma trochę, i ma trochę zbytu. Weźmiemy sobie taką paczuszkę. Także tu widzicie, możecie zadzwonić nawet do pana i wam na imprezę dostarczy ananasków. Patrzcie, dzisiaj jakiś sprzątają te murki szkolne, bo tutaj szkoła jest. Kawusia. I chłopaki sprzątają, myją, sprzątają, myją, tną. Jakieś święto się zbliża. Ramadan się zbliża, no tak. Zapomniałem, że przecież od marca zaczyna się Ramadan. I w Ramadanie takich rzeczy się nie robi. Dlatego Ramadan się świętuje. Dlatego porządki robione są teraz, przed Ramadanem, te różne cięcia. No, teraz, teraz skumałem, o co tu chodzi. Robią porządki, bo w Ramadanie porządków się nie robi, się po prostu odpoczywa.
Patrzcie, jak tygrys kroczy. Jaki ma, jaki ma kroczny chód. Kici, kici. Kotów nie dotykamy, pamiętajcie, nie dotykamy słodów. Popatrzmy tylko, jak kroczy. Jaki ma taki, nie? Jak idzie tak. Idzie, jakby mu orzechy przeszkadzały. <laughs> Idzie, jakby mu orzechy przeszkadzały. Pamiętajcie, że kotów nie dotykamy, stworów. Roślin, które nie znamy, a wyglądają ładnie, też nie dotykamy. Eee, zobaczcie, tutaj następne roślinki, ale ładnie. No, chyba trafiłem na porę, gdzie to wszystko zaczyna kwitnąć. E, o czym mówiłem? Kotów nie dotykamy, pamiętajcie, roślin nie dotykamy. Psów, psów jest mało, ależ jakichś tam stworów. Fajnie sobie tutaj ktoś mieszka. Żeby jeszcze nie ten hałas, hałas z ulicy. A, to takie inne. O, widzicie? Takie już by coś zeżar by sobie takie, nie? O, takie czarne by coś zeżar i później już i koniec. Raz by coś zeżar i już koniec. Już więcej by nie zeżarł. No, ale raz by posmakował, nie? Dobra, pędzimy dalej. Tutaj przyjrzyjcie się tą, tą ścianą i tym cegiełką, jaka to jest ściana, mur, mała cegiełka. I później przyjdziemy tutaj za kilka miesięcy i zobaczycie takie coś zrobione, bo to jest akurat płot. I z takiej cegiełki też robią te wszystkie domy tutaj. Hello there. No, coś tutaj sprzedają, próbują sprzedać, czy są klienci. O, gaz jest, gaz się znalazł. Gaz jest i woda jest, ale woda jest w butlach, nie, aqua. O, woda się pojawiła. Aqua się pojawiła. Ciekawe, kiedy u mnie w sklepiku się pojawi aqua. No, to już gaz jest, woda jest, to już coraz lepiej. Ja tu się przepycham. Ja tu się przepycham, pani chce mnie przejechać, naciapnąć. O, jechała do pracy właśnie. Patrzę, masę, masę, masę jest na sprzedaż. Masę, masę tych willi tutaj jest na sprzedaż. Nie wiem, o co tu chodzi znowu. Tam gościu Sepuluh ribu, czyli dziesięć tysięcy za pęczek orangutanów. Możecie sobie kupić dziesięć tysięcy za orangutany. Tam macie, e, tam jest rambutan, tutaj macie durian, czterdzieści tysięcy. czterdzieści tysięcy za kilogram, tak mi się wydaje. Tylko niewiadomego pochodzenia, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, czy one pochodzą spoza Dżakarty, czy z Dżakarty. A wiecie, ta roślinność tutaj, ta roślinność tutaj, o, jaki ładny. O, Electric Patrol Injection.
O. No jakieś nieraz mnie takie, takie zask- zaskakiwują. O, tutaj chłopaki mają takie, o, to jest bardzo popularne jedzonko tutaj, ale bardzo zgagorubne. Zjesz jedno i masz zgagę zaraz. No jakbyś to codziennie pałaszował, no to ze zgagi to byś normalnie nie wyszedł. Pamiętacie tą piekarnię, co wam pokazywałem? To jest ta piekarnia. Zobaczcie, ile ludzi teraz jest, wypieka różnego rodzaju bułki. Chciałem z nimi współpracować, ale niestety odmówili współpracy. Odmówili współpracy. Orzeszki, orzeszki, bułeczki. Mm, tak. Ja nie kupuję, bo to, to tu czy tu macie takie z kiełbasą nawet. Z serem i z kiełbasą i tutaj trzy panie sobie siedzą i, i sobie to handlują. A to jest, a to są, to są najlepsze, to są domowe wypieki robione, a no ale cena też jest odpowiednia. Dobra, zabieram was stąd. Hello! A za uprzejmi dzisiaj bardzo ludzie są. Biznes z wodą się zaczął, patrzcie, jest woda, jest woda. Jest woda, to najważniejsze. Woda i gaz tutaj jest najważniejsza. Patrzcie, tutaj tyle wody, a u mnie nic. Tu miał...
Gorengan, Mister.
Hello! <laughs> Pieczone, mówił, że pieczone, pieczone mister, to znaczy, że kupili sobie te pieczone te. Coś za mili ludzie dzisiaj. Chyba, chyba ode mnie bije jakieś tamci też w samochodzie krzyczą mister. Co za dzień. Jaki miły dzień. Tutaj jest też kolejna, o, kolejna dziupla, widzicie? <laughs> Co to się dzisiaj dzieje? Aż normalnie serce rośnie. Tak wszyscy krzyczą do ciebie hello. Coś tam mówią w swoim języku. Oni myślą, bo oni myślą, że ja tak nie do końca rozumiem, a ja rozumiem, co oni do mnie mówią, wiecie? No ale dobrze, nie będę wyprowadzał ich z błędu, nie? Jak będzie ktoś mnie obgadywał, to też będę wiedział. This? Yes!
Where you come from?
Polandia!
Ah, Polandia, Poland.
Polandia! Yes, Pola.
Bendera kita hampir mirip ya. Indonesia di merahnya di atas, bendera Mister merahnya di bawah, putihnya di atas.
<laughs>
Flag, flag, my flag is your flag different.
A, mówi, że jego, jego kolega jest moim sąsiadem.
Hah?
Mówi, że jego kolega jest moim sąsiadem. No i tutaj pan ma pitoszki. Ma pitoszki różnego rodzaju kalibru. Zobaczcie. Takie pitaszki, one są łapane z ulicy normalnie. Na ulicach są łapane i, i tutaj są sprzedawane. No, ale interes się kręci. To są banany, to jest jedzenie dla pitaszków.
A my pędzimy dalej. A to są panie, pracują. Tak oto dzisiejsza podróż dobiegła końca. Zobaczcie, chmury. Chmury się robią, zimno się robi. To znak, że będzie padał deszcz. Jakieś sześć kilometrów, sześć kilometrów dzisiaj zrobione. W warunkach, w warunkach szkodliwych, spaliny, kurz. No ale niestety przy takim natężeniu ruchu, e, przy takim natężeniu ruchu to musisz się tego dziadostwa nawdychać, tego kurzu, tych spalin, tego wszystkiego. Już jesteśmy, zobaczcie, to jest moje małe miejsce, gdzie nagrywam wam takie właśnie vlożki, tylko że tu wieje. Wieje, nie wiem, czy będziecie słyszeli. Wieje dlatego właśnie, że zbliża się deszcz. W każdym bądź razie, jak słyszeliście i widzieliście dzisiaj, bardzo, bardzo mili ludzie. Są tacy sami ludzie jak my, tylko po prostu urodzili się w Indonezji. Tak samo mają cukrzycę, tak samo mają nadciśnienie. Tak samo mają problemy z służbą zdrowia, <laughs> jak my. Także tyle na dzisiaj. Pędzę jeszcze magla odebrać. Odebrać od magla jakieś tam rzeczy. No i się nic nie dzieje, to nigdy nie widziałem klientów. To jest chyba jakaś przykrywka albo coś. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych, w następnych filmikach. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Piszcie w komentarzach, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Wtedy będę miał e, większy obraz, jaki content, jaki content, e, w jakim konten-, kontekście działać, co robić, czego unikać. Także trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam i do zobaczenia. Hej.